Witam serdecznie, moim gościem Kamil Dziubanowski, Smolnik Męcina.
Witam serdecznie.
Kamil, zacznę od ciebie. Piłka meczowa, tak w zwanym żargonie siatkarskim, miałeś ją, pokonałeś chyba pół boiska, dystans fajny, trzech zawodników, ale brakło wykończenia. Dlaczego?
Dokładnie, no odrobinkę tam brakło, można powiedzieć dziesięć centymetrów. No niestety dzisiaj to nie był zdecydowanie mój dzień. Trzy setki można powiedzieć, jedna bramka też, no niestety z mojej winy także. No ale cóż, idziemy do przodu.
Czy to był dzień Smolnika, czy, czy jest takim wynikiem, który może cieszyć, czy szkoda, że nie udało się wygrać?
Nie, myślę, że jak najbardziej szkoda, że nie udało się wygrać. Czy to był nasz dzień? Myślę, że nie. Myślę, że jesteśmy w stanie lepiej grać. No ale dziś na tyle było nas stać.
Podobne pytanie kieruję do ciebie jak do rywala. Dziewięć kolejek za nami. Jak oceniasz grę Smolnika?
Biorąc pod uwagę, że to nasz pierwszy sezon na hali, to myślę, że nie było tak źle. No, wiadomo, mieliśmy większe ambicje, liczyliśmy na więcej, ale no, myślę, że takie umiarko-, umiarkowane zadowolenie będzie i motywacja, żeby, żeby dalej walczyć.
Przed rundą rewanżową, co by należało poprawić?
Hmm, przede wszystkim myślę chyba, że kondycję. Ewidentnie brakuje nam wybiegania.
Patrząc też tak, porównując halę do Orlika, bo debiutujecie na lidze halowej, duża różnica, jeżeli o kondycję, tam na Orliku można to bardziej rozłożyć, czy jednak porównywalne? Bo na Smolnik, bo jako tako Smolnik fajnie się już prezentował na Orliku.
Na Orliku na pewno jest ta różnica, że gra się na świeżym powietrzu, no to zdecydowanie lepiej się biega i oddycha. Boisko, no Orlik wydaje mi się chyba większy jest troszkę.
Większy, większy.
Większy, no więc biegania, no niby jest troszkę więcej, ale tak jak mówię, to świeże powietrze rekompensuje zdecydowanie, przynajmniej mi się łatwiej biega na Orliku.
I jakieś poprawki przed startem rundy rewanżowej? Należą się Smolnikowi, czy jest ok, gracie tak jak jest?
No to jak mówię, no chociaż kondycji przez ten czas nie, nie damy rady zbudować. Myślę, że więcej, może troszkę więcej treningów, żeby się bardziej zgrać i myślę, że będzie, będzie lepiej.
Powodzenia, dziękuję za wywiad.
Dziękuję bardzo.